Cześć, z tej strony Karmena i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie po tytule, dzisiaj bookhaul. Bookhaul, który jest jednym z tych najmniej merytorycznych filmów u mnie na kanale. I w sumie muszę Wam powiedzieć, że tym razem będzie naprawdę mało merytorycznie, bo naprawdę mało z tych książek. Tak teraz sobie szybko patrzę na nie i chyba tylko jedną spośród tych książek udało mi się do tej pory przeczytać, a reszta leży odłogiem. No i większość z nich to są, jak to u mnie standardowo bywa, albo kompletowanie serii, albo właśnie kompletowanie książek, które wiem, że chciałabym przeczytać, ale niekoniecznie może w najbliższym miesiącu. I mam tutaj jeszcze jeden prezent świąteczny. W tym roku święta były ubogie pod kątem książkowym, bo wypstrykaliśmy się w rodzinie już z pomysłów wzajemnych prezentów, ale zawsze jakaś książka pod choinką musi być, więc jedną książkę grudniową też tutaj mam. No i zacznijmy sobie chronologicznie. Mam to podzielone na miesiące. No i jeszcze gwoli ścisłości, ja te bookhaule robię kwartalne. No, mamy już praktycznie końcówkę lutego, a ten bookhaul jest za czwarty kwartał dwa tysiące dwudziesty czwarty. Trochę się to przesunęło ze względu na te podsumowania roczne, więc za niedługo będzie kolejny bookhaul pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego, ale na razie jeszcze zamykamy ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ja sobie lubię robić to kwartalnie, żeby potem widzieć, ile dokładnie w którym kwartale kupiłam, ile z tych książek przeczytałam, może zrobię jakąś konfrontację za niedługo. Zobaczymy. No i już lecimy z tymi książkami. Tak jak powiedziałam, będzie mało merytorycznie, więc zaczynamy w ogóle od książek, o których nic nie wiem, tylko to jest moje kompletowanie serii Artefakty z Maga. I słuchajcie, udało mi się w zeszłym roku, właśnie pod koniec już nabyć wszystkie poza jedną książką z obecnie wydanych artefaktów. Nawet te białe kruki udało mi się gdzieś tam pozdobywać. Niestety, no wydałam na to trochę pieniędzy, ale w momencie jak zobaczyłam, że no raczej nie będzie dodruków już niektórych książek i zaczęłam, wiecie, obserwować aukcje tych książek i zobaczyłam, że znikają faktycznie te książki z niektórych aukcji, to chciałam być jeszcze wśród tych ludzi, którzy je kupią jeszcze w miarę za znośnie, za znośne ceny. Więc mam tutaj mm, drugie odkrycie ludzkości i Norstrille. To była jedna właśnie z tych książek chyba droższych, które udało mi się zdobyć, ale naprawdę, słuchajcie, powiem wam, że większość z nich, nie wiem czy teraz zobaczycie, ale naprawdę te książki są w bardzo dobrym stanie. Nie wiem, czy to wszystko widać, ale te okładki i brzegi i w ogóle nie są ani zżółknięte strony, więc naprawdę udało mi się, nie jest mi szkoda wydać pieniędzy po prostu na książki, które chcę, żeby mieć skompletowaną serię, bo jestem naprawdę totalnym freakiem pod tym kątem, żeby mieć, jak już coś kompletuję, żeby mieć sto procent, a nie mieć dziewięćdziesiąt procent na przykład serii. No przecież to byłoby dla mnie nie do pomyślenia, nie do przeżycia. Więc tak, mam tutaj, e, tak jak mówiłam, drugie odkrycie ludzkości i Norstrille. Tutaj mam Heinleina, obcego w obcym świecie. Heinleina już poznałam po Lunie, to Surowej Pani, ale Tamta książka nie do końca mi siadła, no ale nazwisko bardzo znane w świecie science fiction. W ogóle w artefaktach mamy dużo e, tych takich dobrych nazwisk science fiction. No i tak samo jest tutaj właśnie Ray Bradbury i Kroniki Marsjańskie też już u mnie na półce są. E, ta książka nie była jakimś wielkim chyba białym krukiem, ale nabyłam je wszystkie w fajnym pakiecie od jednego sprzedawcy i one wszystkie są w dokładnie takim stanie, w jakim Wam pokazałam tę pierwszą książkę, więc praktycznie nówki sztuki. Tutaj za to coś z Vespera, jeszcze w folii, jak to większość książek, które Wam dzisiaj pokażę z tego wydawnictwa. Dopóki po prostu nie będę się zabierała za dany tytuł, zostawię go w folii. No i tutaj mamy Towarzystwo Ochrony Kaiju. Kaiju, czyli pan dinozaurów, <laughs> pan dinozaurów, które mamy tutaj na okładce. I tutaj mamy alternatywny świat, w sensie mamy chyba nasz ziemski świat, w którym jest jakaś brama, jakiś portal do alternatywnej rzeczywistości, w której właśnie takie pandy dinozaury żyją. No i jest taka ekipa, która idzie ratować ten gatunek, bo jednak no, przez tę bramę inni ludzie również mogą się przedostać, no i zagrażają po prostu temu gatunkowi, dlatego mamy tutaj taki tytuł, a nie inny. Więcej o tej książce nie wiem, ale słyszałam, że jest naprawdę fajnie i bardzo dużo ludzi poleca tę książkę, więc pewnie już za niedługo będę się za nią zabierała, tym bardziej, że jest to jedna z tych cieńszych z Vespera, więc tym łatwiej będzie mi się za nią zabrać. Kukułcze jaja z Midwich. Coś, co chyba miałam już kiedyś na T B R-ze, ale nie udało mi się za nią zabrać. Książka z Rebisu, z tej ich serii Wehikuł czasu. <laughs> Teraz totalnie mam czarną dziurę, ale chyba tak się nazywa ta seria. W każdym razie mamy tutaj historię dość niepokojącą, bo o miasteczku, w którym w pewnym momencie dzieje się coś dziwnego i okazuje się jakiś czas później, że kilkadziesiąt kobiet z tego miasteczka jest w ciąży i rodzą się takie dziwne dzieci, jak na okładce. I to jest takie trochę przerażające. Ja, jak wiecie, nie lubię strasznych historii, ale ta jeszcze nie wydawała mi się aż tak straszna, żeby jej nie kupić, więc kupiłam ją. W tej serii nie kompletuję w stu procentach. To jest moje założenie, że tutaj sobie wybieram niektóre książki, które chcę mieć na półce. No i ta, tak jak mówię, zainteresowała mnie tym opisem, więc też już niedługo chcę ją sprawdzić. Tutaj kolejna książka, którą już miałam raz na T B R-ze, ale przez to, jaka to jest kobyła, no to nie udało mi się za nią zabrać, ale bardzo mnie interesuje pod kątem formy, nie tyle treści, ile formy. Jest to książka tak napisana dziwacznie, bo wiecie, czasem mamy na stronach bardzo niewiele tekstu. Czasem mamy tekst w formie jakiejś spirali. Czasem nawet znajdzie nam się tutaj pięciolinia i nuty, więc naprawdę jest interesująco. Wrzucałam też kilka tych stron przykładowych na Instagrama, bo mnie prosiliście o to. Niektórzy z Was naprawdę nie wiedzieli, że ta, ta książka ma taką formę i myślę, że to jest jej atut bo poza tym, że treść podobno ma bardzo dobrą, no to to też tego czytelnika przyciąga jakoś tak, wiecie, rozbija te czytanie, bo naprawdę no lekka przeprawa to pewnie nie będzie. A sama historia opowiada o trzech bohaterach, których historie się jakoś łączą. Łączą się właśnie z jakimś domem, domem labiryntem, coś w tym pokroju, więc to wszystko połączone z tym, w jaki sposób jest ta książka wydana, wydaje się bardzo fascynujące. No i wiedziałam, że tej książki na pewno nie będę chciała czytać w wersji elektronicznej, ani na pewno jej nie będę słuchała, no bo to nie ma sensu, nawet chyba audiobooka do niej nie ma, no bo to traciłoby cały sens, więc musiałam tę książkę oczywiście mieć na półce. No i to tyle w październiku, idziemy do listopada i tutaj jeszcze dwie książki z artefaktów, czyli Na fali szoku Brunera. To raczej nie ma szans na dodruk, bo bardzo dużo ludzi widziałam pyta o to na forum, chyba Zaginiona Biblioteka, tak się nazywa to forum. No i tutaj chyba było takie raczej stanowcze nie. No i tak samo tutaj Ślepe Stado, te dwie książki wiedziałam, że koniecznie muszę kupić jak najszybciej, bo ich dosłownie jest bardzo niewiele na różnych aukcjach. Nie wiem, czy na ten moment jeszcze coś wisi, ale no te książki, nie zważając na cenę, po prostu je wzięłam i jestem bardzo zadowolona z tych zakupów, bo te książki co prawda są w delikatnie, delikatnie gorszym stanie niż te poprzednie z października, które kupowałam, ale nadal są w bardzo dobrym stanie, jak na to, czego w sumie oczekiwałam po takich białych krukach i ludzi, którzy chcą po prostu na takich książkach zarobić. Tutaj Vesper, znowu idziemy do tego wydawnictwa i tutaj właściwie przeważająca część książek, które pokażę Wam z listopada, będzie właśnie z Vespera. Początki Stalowego Szczura, czyli zbiór kilku tomów e, takiej serii gangsterskiej, sci-fi, przygodowej, e, tak jakoś mi się kojarzy. Widziałam, że Krysia z kanału o książkach ostatnio zaczęła czytać w ogóle tę serię i dała jej pięć gwiazdek, więc naprawdę koniecznie muszę się za tę książkę zabrać. Nie spodziewam się, żeby to było coś piątkowego dla mnie, ale może, może ta książka czymś zaskakuje, może jest to świetna rozrywka. Muszę się za niedługo przekonać, chociaż też trochę przeraża objętością, ale też podobnie jak w Kronikach Umierającej Ziemi mamy tu zbiór kilku tomów, więc można po prostu odpakować i przeczytać pierwszy tom i zobaczyć, czy to jest coś dla nas. Może ona wypadnie z mojej półki, tak samo jak wypadły Kroniki Umierającej Ziemi po dwóch tomach. Nadal w klimacie Vespera, ale odchodzimy od tej serii na chwilę wymiarów. Nieśmiertelne zasady. Jedyna książka, którą udało mi się przeczytać, tak jak mówiłam, spośród tych, które Wam dzisiaj pokażę. I naprawdę było dobrze. Jest to książka o wampirach. Jest to krwawa książka o wampirach. To nie są wampiry typu Zmierzch, tylko to są naprawdę grube sprawy tutaj i bardzo leje się krew. I to, w jaki sposób ta książka się rozpoczęła, Ja już tutaj trochę spoileruję to, co powiem we wrap-upie za niedługo, ale do, dosłownie skończyłam ją niedawno, więc jeszcze jest żywa po prostu w tej mojej pamięci i zaskoczyła mnie niesamowicie. Myślałam, że to będzie taki średniaczek młodzieżowy wampirki, a tutaj było naprawdę, naprawdę momentami brutalnie, niebezpiecznie. No i bałam się o naszą bohaterkę. No i tu na pewno będę się czaiła na kolejne tomy. Nie wiem, czy już są wydane, czy jeszcze nie, ale na pewno przy kolejnej paczce z Vespera będę sprawdzała, czy nie ma ich na stronie. Jeżeli są, to na pewno sobie je domówię. No i wracamy do wymiarów. Wir Petera Wattsa, czyli drugi tom trylogii Rifterów, gdzie pierwszy tom to była Rozgwiazda. Niestety nie zabrałam się jeszcze za pierwszy tom, tym bardziej nie zabrałam się za drugi, ale Peter Watts naprawdę jest jednym z tych moich ulubionych pisarzy science fiction. Co prawda przeczytałam tylko Ślepowidzenie, ale tak mnie zaskoczyło to Ślepowidzenie. Ja je kiedyś czytałam dawno temu i niedawno robiłam reread i jest naprawdę takim typowym moim science fiction, które jest idealne dla mnie i, i ten autor ma szansę być tym ulubionym i też trochę mnie to przeraża w sięganiu za tę inną serię, że może, wiecie, nie spodoba mi się aż tak, jak spodobało mi się Ślepowidzenie, no ale będę musiała i tak spróbować. Człowiek w labiryncie Silverberga, czyli książka, którą wzięłam na spróbowanie, trzecie podejście do autora, bo Księga Czaszek była niewypałem totalnym. Myślałam, że pożegnam się z autorem, ale odbudował się w, w dół do ziemi. E, więc tamta książka była naprawdę bardzo dobra. No i uznałam, że dam kolejną szansę i wezmę tego Człowieka w labiryncie. No i zobaczymy, czy mi się spodoba. Jak czytaliście, to dajcie znać, jak ona tam się plasuje w tym waszym rankingu Silverbergów. Czy jest lepsza, czy gorsza niż tamte pozostałe dwie. Koniecznie piszcie w komentarzu. A ja tutaj mam jeszcze jeden wymiar wesperowy, czyli Dzieci czasu Czajkowskiego. Ta książka była bardzo popularna za granicą swego czasu. Bardzo dużo o niej słyszałam dobrego. I pomimo tego, że są tutaj pająki, a ja niestety z pająkami mam pewien problem, to ją wzięłam. I słyszałam, że ta książka w ogóle może trochę pomóc w tej fobii, trochę odmienić to nasze zdanie o tych zwierzątkach, więc zobaczymy, czy ta książka mi pomoże, czy dam radę przez nią przebrnąć, czy jednak będzie to dla mnie za dużo. No i w tym momencie muszę się przyznać, że Was okłamałam, bo mam jeszcze jeden artefakt z Maga, ale to już jest ten artefakt wydawany na bieżąco, najnowszy, czyli Roger Żelazny i Nieśmiertelny, Istoty Światła i Mroku, Wyspa Umarłych i Oko Kota. Zbiór kilku powieści chyba autora. No i to jest artefakt numer czterdziesty, czyli ten najnowszy, tak jak powiedziałam, więc to nie jest żaden biały kruk, on jest normalnie dostępny, więc zamówiłam go sobie standardowo z Maga.
No i z tego maga jeszcze domówiłam sobie kolejny tom Czerwonego Świtu Pierce'a Browna, czyli Gwiazdę Zaranną. Trzeci tom. W ogóle ostatnio okazało się, że już czwarty tom został wydany, a ja go jeszcze nie miałam, ale już mam, ale to dopiero będzie w bookhaulu pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego. Włócznia, która rozcina wodę, czyli książka, o której właściwie nie wiem nic. Miałam ją na oku, słyszałam dużo dobrego, bardzo wiele razy widziałam ten tytuł na zagranicznym booktubie i ostatnio już na polskim też widziałam dobre opinie o tej książce, więc muszę wreszcie przeczytać. To jest książka z tej innej serii Maga, tej Uczta Wyobraźni chyba. Tej serii ja nie kompletuję, ale też wybiórczo sobie ją kupuję, tak jak z Rebisu. No i ta wybitnie mnie interesowała i od razu wiedziałam, jak tylko widziałam ją w zapowiedziach, że będę chciała ją przeczytać. Co prawda z opisu nie wynika nic specjalnego. Mamy kraj rządzony przez króla tyrana, który ma trzech synów, którzy też są do niego podobni, a w celi w lochach jest zamknięta ich matka bogini. No i tej bogini udaje się wydostać z tej celi e, dzięki jakiemuś strażnikowi, no i pewnie będzie próbowała odbić ten kraj. Tak jak mówię, te bookhaule nie są jakoś bardzo merytoryczne, no bo książek jeszcze nie czytałam i za dużo o nich nie wiem. Także nie wiem, co myśleć o tej książce, ale widziałam tak dużo dobrych opinii, że coś w tej książce naprawdę musi być wspaniałego. Tutaj nawet nie powiem ani jednego zdania. Epoka Imperium Sullivana. Piąty czy szósty tom e, tych wszystkich legend pierwszego Imperium. Tak się nazywa chyba ta seria. Ostatnio przeczytałam Epokę Mitu i tak średnio mi się podobała, ale widziałam w komentarzach, że trzeba dać szansę, więc będę próbowała też z tomem drugim niedługo. No i wydaje mi się, że to tyle z listopada. Chyba nic nie pominęłam. W międzyczasie miałam kilka problemów technicznych, więc trochę te książki tutaj przemieszałam, ale chyba powiedziałam o wszystkich. No i w grudniu będzie tylko jedna książka, książka, którą dostałam pod choinkę. Sama sobie jakoś nic nie kupowałam. W grudniu nie miałam jakoś weny na zakupy książkowe. Wiedziałam, że dużo ostatnio kupiłam, więc muszę się trochę powstrzymać. No ale tak jak mówiłam, pod choinką u nas zawsze musi być co najmniej ta jedna książka, więc jest Nexus Harariego. No i to jest książka polaryzująca, ja wiem, i dużo osób mówi, że super i czytać, a niektórzy mają problem z autorem, więc ja muszę się sama przekonać, jak mi się będzie podobała. Mam już wszystkie chyba książki tego autora, albo prawie wszystkie na półce, więc te trzy poprzednie takie potężne, no i ten Nexus, który jest największy z nich wszystkich, ale też ta książka chyba najbardziej mnie interesuje spośród tych wszystkich w ogóle, które mam na półce. Oczywiście wszystkie chciałabym kiedyś przeczytać, no ale jak się okaże, że ja też mam jakiś problem z tym autorem, no to pewnie będę je odsprzedawała.
No i to tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie koniecznie znać, jeżeli czytaliście którąś z pokazywanych przeze mnie książek i jak Wam się podobała, albo co Wy fajnego sobie ostatnio kupiliście na Wasze półki. Nie musicie konkretnie pisać o czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wystarczy, że pochwalicie się, co fajnego u Was na półkach przybyło ostatnio, a ja już uciekam i życzę Wam bardzo miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!